Do mikrofonu muszę mówić, tak? To dobrze, dziękuję bardzo Joannie Orskiej. No tak, książka nazywa się Farsz. Widać, jak wygląda. Nie bardzo wiem, co przeczytać, bo to nie tylko tak jest, że ta książka, o czym wspomniała Joanna, ma coś wspólnego co najmniej z tymi dwiema książkami poprzednimi, ale też jest tak, że każda z nich jest całością, że to właściwie każda książka stanowi jeden długi, poszatkowany nieco utwór. Więc ja może przeczytam wiersz pierwszy, potem wybiorę losowo, co tam się zdarzy, a potem wiersz ostatni. Ale wcześniej przeczytam motto, bo książka ma motto, które brzmi: oto wracam ku tobie z serca myślą lewą, tą ostatnią, co anioł jej zgasić nie zdoła. To jest motto ze słowackiego. <clears throat> Wiersz pierwszy nazywa się Ska. Noc ujada, dzień parzy, może później, jakieś później skądeś pod ciężką powieką na skostniałej plaży, pyszne popołudnie, gotowe do drogi, fala czeka, ujada, zstępuje w głąb siebie, łowi, sortuje, skądeś wlecze, warkocz ości, morszczyn, warkot diesla, serce na skakance. To jest wiersz, który nazywa się Chmu. <clears throat> Chmurka kokosanka rozlewa się w zmierzch. Po zawiłej probie luna gwiazd ostatek zbierze w tabor. Ostatni przemknie się kometa przez bury papier. Odcisk sutka w poszwie smakuje jak piasek spod wózka fortuny na zimowym chlebie. Choremu ku pociesze już się nie odtworzy. Pięta odkryta na chmurnym kocu. Lekki stempel jak suwenir z zeszłego wcielenia zatchnie się tuszem, ale róż pocałunku ze skroni nie zmiecie. Najpierw ranek na prędce w szybę zatrzepioce, potem gawron nakłamie, że o każdej dobie.
To się nazywa SIT, SIT. <clears throat> Patrz, jak mam usta spieczone, po turnusie w studni. Granatową parcelę nad plażą deweloper zamknie, pokroi, żeby niczego nie było. To się kursywą na skrzydełku książki napiszę kleksem na torcie, solą w tuszy storni, palcem na wodzie. Jak mam ustać, zasnąć? Niepodobna. Słuszny woltaż i chleb, śledź z kolendrą. Patrz, ja to żartuję. Licząc dni, nie wiem, w którą stronę.